Dzień dobry. Witam na moim kanale i zapraszam do recenzji gry Need for Speed wydanej w roku 1994 na konsolę 3DO. Tytułem wstępu chciałbym zaznaczyć, że obraz pochodzi z konsoli 3DO wydanej przez Goldstara. W początku lat 90. 3DO, lub też jak to nazywamy w Polsce 3DO, określiło specyfikacje techniczne konsoli. Producenci sprzętu elektronicznego po uiszczeniu odpowiedniej opłaty licencyjnej mogli produkować tę konsolę. Konsola 3DO została więc wyprodukowana przez takie firmy jak Panasonic, Sanyo i Goldstar. Co ciekawe, na komputery PC wyszła karta Creative 3DO Blaster wraz z napędem CD. Ta karta zamieniała pecety pracujące w środowisku Windows w konsolę 3DO. Poszczególne konsole różniły się od siebie, a ja wybrałem model Goldstara dlatego, że był najtańszy. Jedyną wadą tego modelu jest to, że w przeciwieństwie do Panasonica nie czyta on kopii gier. Wracając do gry Need for Speed, to została ona wypuszczona w roku 1994 i z miejsca stała się hitem. Warto jednak nadmienić, że wszystkie wersje gry wypuszczone na inne konsole i komputery stacjonarne PC różnią się od tej pierwotnej gry wypuszczonej na 3DO. Jak więc ten praprzodek współczesnych gier serii Need for Speed prezentuje się po ponad 30 latach od wypuszczenia? Grafika. Grafika to szczyt możliwości technicznych konsoli 3DO. Wszystkie samochody na trasie są modelami 3D. Co ciekawe, jeśli chodzi o tła, to zastosowano tutaj ciekawy trik. Mianowicie, obiekty takie jak budynki to sprite'y, które przeobrażają się w obiekty 3D, gdy się do nich zbliżamy. To przejście jest bardzo płynne i naprawdę trzeba się przyjrzeć, aby to odnotować. Pozwoliło to na wydłużenie pola widzenia, co byłoby niemożliwe przy pełnym obciążeniu procesorów konsoli, gdyby ta generowała pełne środowisko 3D. Samochody, mimo iż jak przystało na połowę lat 90., są kanciaste, to jednak zachowują odpowiednie kształty, tak że wiemy, jakim samochodem jedziemy. W grze mamy mnóstwo wstawek filmowych pokazujących nam, jak wygląda jazda samochodami, które są dostępne w tej grze, a dostępne są następujące samochody: Dodge Viper RT10, Acura NSX, Mazda RX-7, Toyota Supra Turbo, Lamborghini Diablo VT, Porsche 911, Chevrolet Corvette ZR1 i Ferrari 512 TR. W grze mamy trzy różne scenerie: miasto, sceneria alpejska i wybrzeże. Każda sceneria jest dopracowana i wszystkie z nich różnią się od siebie. Samo menu wręcz krzyczy, że są to lata 90.
Nie mamy napisów, a obrazki sugerujące, gdzie możemy zobaczyć, jak wyglądają samochody, wybrać trasę, opcję lub rozpocząć wyścig, są w stylu lat 90. Co ciekawe, w opcji wyścigu head to head ścigamy się z innym kierowcą granym przez aktora Brennana Birdiego, który ściga się z nami i po każdym wyścigu pozostawia nam swój feedback.
You got two options. Take this baby out and run her up against the clock. For the initiated, I suggest a little challenge. A little one-on-one, a little mano a mano.
Niestety, postać tę wycięto z portów na inne systemy.
Come on, feel it. Let's go.
Co ciekawe, w jednej ze scenek Brennan mówi, że jego postać została zdigitalizowana i będzie żyć wiecznie.
Steel. One. Crack my ass red
Jest w tym coś z prawdy, biorąc pod uwagę to, że Brennan Bird zmarł w roku 2013, a miliony graczy na całym świecie dalej się z nim ścigają. Aby nie było do końca tak cukierkowo, to moja jedyna uwaga jest taka, że liczba wyświetlanych klatek na sekundę mogłaby być wyższa. Moja ocena za grafikę to 9 na 10. Muzyka i dźwięk. Muzyka i dźwięk to prawdziwe mistrzostwo świata. Muzyka jest, jak się domyślacie, w stylu lat 90. i bardzo pasuje do tej gry. Gdy chcemy zobaczyć techniczne specyfikacje samochodów, to Brennan wypowiada nam jego opinię na temat każdego samochodu.
Very crisp and predictable. The massive quantities of torque.
Odgłosy silników samochodów różnią się w zależności od modelu, a ryk silniku, gdy go gazujemy, jest po prostu świetny. Do tego wypada dodać świetnie zrobione piski opon oraz odgłosy kolizji, gdy zderzamy się z innym samochodem. Moim zdaniem muzyka i dźwięk to również 9 na 10. Grywalność. Mamy tutaj trzy scenerie, z których każda składa się z trzech tras. Dwa tryby gry, head to head i time trial. Policja ściga nas i jeśli nas wyprzedzi, to wypisuje nam mandat. Niestety trzy mandaty oznaczają więzienie i koniec wyścigu. Jeśli zatrzymamy się natychmiast po usłyszeniu policyjnej syreny, to dostajemy tylko ostrzeżenie. Każdy wypadek kończący się dachowaniem oznacza utratę samochodu, a mamy ich w grze 5. Każdy samochód prowadzi się inaczej, a wybór najszybszego Lamborghini Diablo wcale nie oznacza łatwego zwycięstwa, gdyż to auto prowadzi się bardzo topornie. Wydaje mi się, że ja podczas wyścigu tym samochodem zderzyłem się ze wszystkimi możliwymi samochodami na trasie. W myśl zasady coś za coś, lepiej steruje się wolniejszymi samochodami. Porównując tę grę do późniejszych gier serii Need for Speed, wydaje mi się, że ta gra była bardziej zbalansowana pod względem realizmu w grze. Czasami miałem wrażenie, że więcej tu z symulacji niż z arkadowego wyścigu. Warto podkreślić, że jak na rok 1994 była to gra przełomowa i dziś jest traktowana jako absolutny klasyk gatunku. Późniejsze wersje wydane na inne konsole i komputery PC miały więcej trybów gry oraz więcej tras, ale to ta oryginalna wersja jest uważana dzisiaj za najlepszą wersję pierwszej części Need for Speed.
Moja ocena to 9 na 10. Dziękuję za poświęcony czas i zapraszam do innych recenzji na moim kanale.